Dobra, nagrajmy.
Jax miażdży Garena. No to chyba powinno być spoko.
A co powinno być spoko? Garen z Ignatiusem.
No podobno Jax miażdży Garena.
No w teorii tak.
Znaczy nie, ten Jax.
A ten Jax, to dobrze, to ja mu zgankuję.
siedemdziesiąt pięć procent win rate'u ma cztery gry. Chcemy? Chcemy? Chcemy?
Nie, nie. Ale...
Po co mnie wzywasz?
Ja? Nie. Bo Yasuo. Yasuo cię wzywał. Ja tylko pingowałem, że jest missing, jak go zobaczyłem i wylazł.
W zasadzie mógłbyś spróbować zrobić Reda, golemy i chiki.
Eee... Ale wiesz, że gang na bocie, jak on zaczyna na swoim red side, oznacza, że jeśli nie wyjdzie, to on może mi wejść na blue side i wszystko zjeść? No ja bym chciał tego Jaxa.
No wiem.
A jest duża szansa, że nie wyjdzie, jeżeli hook się nie połączy, nie?
Jeden już się połączył.
No, widzisz. Jax ginie? Nie gin, Jaxie. No.
No, skończyło się zgodnie z przewidywaniem. Biegnę na kraba. Jak spotkam Wolmisia, to będzie przypał.
Ja tu jestem jakby co.
No, przy... Ej, ten chłop dalej tam... Wait. Co ten chłop sklirował? Dużo H P, nie?
Znaczy ja mogę zdajwować, ale...
E, czekaj.
Ja bym, ja bym, ale ja bym chciał, żebyście to zabili.
Nie na full.
A to nie wyjdzie chyba tak.
E. Ona ma flesza?
No.
Łapiesz? Dobra, no to już nie ma. Tyle prościej dla was. Co ten Masuo robi?
Masło zabija.
No.
Czyli wychodzi, że nie taki upośledzony ten Murat.
Nie, nie, nawet to ładnie zagrał. Znaczy, inaczej, on rzucił tornado, a swoje mnie wefleszował. Mind game.
Widzę upośledzony y, trup.
Zdajwowałbym ich.
No ja teraz...
Ale Yuumi ma exhaust. Ale Yuumi ma exhaust.
Ja, ja recalluję. O, Jax ma szósty. Ja recalluję i co? Robię reda. Z reda chyba mam szósty, chociaż może będą raptorki potrzebne, ale to Swain nie ma flasha, to mogę zgankować mida.
A ja mam wrażenie, że nasz A D carry taki średni.
No,
Ma szansę zafrizować.
tak jak mówiłem, muszę jeszcze zrobić... O, ja nie mam smite'a, żeby się odbić. Uważaj.
Today is a good day to die.
No dobra, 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 ja tutaj trzymam.
Nie mam smite'a dalej.
Ale ja tutaj mam tego.
Ja bym zdajwował go. Ja mogę go zamknąć, on nie ma... O. Niepotrzebny flash.
O, Yuumi, Yuumi. Idę.
Ona nie ma...
No nie ma, no to Yuumi, co miała mieć.
Jak uciec.
O, shutdown? Coś musiało nie wyjść. Widzę, że głęboko. Więc zrobię jeszcze raptorki, cofnę. A, nie będzie Goredrinkera. No to może nawet zczyszczę cały topside. W ogóle to bo chyba zżarłem już trzy. Ej, nie wiem, co ten Wolimiś robił, odkąd zabiliśmy go na midzie. Mi nic nie kradł. Tankować też nigdzie.
U.
O. Dobrze, pojawił się.
Ej, ale M F K już nie, mo-, nie musiała umierać. To już było akurat słabe.
Today is a good day to die. Find me greater foes.
No może Yasuo go podprowadzi pod drugi tier, byłoby fajnie. Mm. Kurde, merce kuszą w sumie, nie?
Nie. M F K.
No nie no.
Czemu ty tam stała?
Ciężko na taki team.
Ale ona go widziała.
A to już aż taki szczegółowy nie byłem.
On se, on se golemy robił.
Moje golemy? Ty, to, to z moim redem biegał?
No.
For my father, the king.
Nie.
No quarter for the
Dobrze. Ej, ej. Solo? Powiedz, że cię jeszcze porobi.
Nie. Ale boję się tego.
Misiu jest na górze.
A miś.
Nie, mi się, byliśmy z misiem i Swainem na górze.
Uuu.
Co?
A. Myślałem, że będziesz chciał dajwować.
Wiesz co? Nie miałem E. <laughs> A nie było minionów pod wieżą, więc mi się nie uśmiechało tak wchodzić od razu. Czy jakby, wiesz, wieża miała fokus już na minionach, to bym wlazł, ale tak to stwierdziłem, że ja nie mam flesza, jak ja z tego wyjdę potem.
Hmm.
Dlatego ja chciałem przytankować.
Łapię, łapię.
No to fajnie.
No i nice. Powiem ci, że ten Yasuo nie jest taki zły. Lubi iść głęboko, ale... Ale nawet z umiarem tak. No i Jax sobie radzi. <laughs> Sam.
A Jax to tam... Uro.
Nie no, czasami go mordują. Co ty masz taki mały vision score? Ogarnij się, chłopie. Nie, nie masz M F-ki, żeby ci zrobiła trinketa? Znaczy... Przedmiot? Masuo idzie wam masakrować? Gałgan. Gałgan.
Stand with me, brothers and sisters.
Będzie kwadra?
Wiesz co? Za bardzo nie ma też jakich wardów niszczyć. Bo ta y, Yuumi to tak średnio warduje.
Właściwie to nie mam gdzie tego odpalić na razie. Dwa tysiące w plecaku i nie ma jak się cofnąć. Boli. Kogo łapiemy?
Dobra.
No to nam chodziło w sumie.
No. Czy jakby się uprzeć, to można było puścić tego Heralda teraz. Nie? <sighs>
Who dares defy my will?
No nie, to ten woli miś nie gra jakoś źle. Dwójka góra. A zrobię raptopy i mida pusznę chyba. Oj, tam jedziemy. Wszystko zbiera chłop. Patrz, będzie czwarta szarża. Nie, trzecia. A czwarta może też będzie. Yeah! Tańczący Herald!
Zatańczył!
Najlepszy Herald. Ej, to ile ta gra trwała? dwadzieścia dwie minuty? Trzy? Czekaj.
dwadzieścia jeden czternaście.
O kurde. Hmm. Nie wiem komu dać aż. Adam Jaxowi.
Nie no, ja dam jest, ja dam Yasuo. Ładnie, ładnie tutaj rotował.
O, jeszcze mniej punktów widzę. Nice.
osiemnaście.
siedemnaście. No to szybki odcinek.